Zobaczcie, co do mnie przyszło dzisiaj. Paczuszki dwie. Dobra, jest i nóż. Także odpakowujemy paczuszki. Paczuszki. Paczki niespodzianki. Tak mówię, to do żony pewnie, a nie do mnie. Do kuriera mówię. A on mówi, no nie wiem. Mówię, co ta kobieta nakupiła takiego ciężkiego znowu? Dopiero patrzę na adres nadawcy. A tu Roberto prezenty wysłał. No dobra. No dobra, coś takiego. Czyli tu jest pompa. Pompa. I trochę węży. Dobra, powyciągamy sobie to. O rany, taki wąż ssawny. Potężne to. Dobra, wyciągam to. Albo dobra, zobaczymy, co jest jeszcze w tej paczce niżej. Tu jest pewnie orbitrol z kierownicą. Dobra, tu jest chyba dół. Tu jest pewnie góra. O rany. Cyk. No i dobra, tutaj mamy orbitrol. Śmieci wszystkie zutylizował. Wysłał mnie. Orbitrol, kierownica i ten siłownik. No dobra, mierzę to. Węży? O mój Boże. A cóż tyle tych węży? Zobaczcie, jakieś tu jeszcze przełączniki. Tu trzeba będzie oczywiście znaczek Ursusa dać. Gdzieś to. Taką profanację robić. Dobra. Jest wydobyte. No i dobra, jest i ten kierownica. To szczerze powiedziawszy myślałem zrobić troszeczkę inaczej. Czyli nie dawać tego tutaj przy samej kierownicy, tylko puścić to po prostu tam niżej, nie? Żeby orbitrol oprzeć na tym. No ale dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jakby to najlepiej ogarnąć. Dobra. Tutaj taki fajny przełącznik. Może to by zostawił. Kierunkowskazy.
Dobra. Jakoś to sobie rozbieram i pokombinujemy, jakby to podłączyć. Także działa. No dobra, moi drodzy, kończymy to wspomaganie, bo zaraz trzeba będzie wyjeżdżać 30-ką, sprzątać tą melinę. A tutaj jeszcze nic nie gotowe, ale były trochę ważniejsze prace, także tutaj nic generalnie nie działałem przez jakiś chyba miesiąc. Ogólnie tak, przed chwilą sobie wyciąłem takie tutaj okienko, jakby to nazwać, rewizyjne. Po prostu chodzi o to, żeby była możliwość demontażu tego orbitrola w przyszłości. Jako tako, no bo to nie będzie jakoś tam idealne rozwiązanie, ale jakoś tam będzie się dało to rozebrać. Wałki są połączone, może mało ambitnie, bo tutaj je po prostu przyspawałem jeden do drugiego. To znaczy tu jest otwór wywiercony, no jest cyknięte spawareczką po prostu dla połączenia. Chciałem to przewiercić i na kołek rozprężny dać, tak by było najlepiej, ale poległem na wierceniu tego wałka, bo to jest cholernie twarde i może tam by się jakoś dało, ale już nie chciało mi się w tym bawić. W razie potrzeby, wiecie, tylko rozwiercamy ten spaw i też będziemy to mogli zdemontować. To wam chyba pokazywałem, tu jest miejsce łożyska, idzie taka tulejeczka, tak żeby to wszystko było w miarę osiowo. I co? I będzie to wszystko skręcone tam od góry tą nakrętką, nie? Także wszystko będzie do siebie dolegało. Później tak, tutaj sobie zespawamy to razem, te wszystkie elementy i na koniec przyspawamy wszystko tutaj jakoś tak dookoła, żeby był połączony tutaj cały ten cała ta kolumna, żeby była ciasno połączona. No i dobra, moi drodzy, powiem wam, że jak się robi, to nawet ubywa coś tej pracy. Ogólnie tak, przymocowałem sobie już to wszystko. Spawałem te całe ustrojstwo, tą kolumnę, także kolumna jest naprawdę, no nie ma szans tego ruszyć. No może będziemy mogli chyba za kolumnę ciągnik przewrócić, a tego raczej nie wyrwiemy. No oczywiście to wiecie, to jest taką trochę przesadą, ale myślę, że jest to zrobione solidnie. To jest rura grubościenna, jakieś, ja wiem, z 8 mm. Zaraz jak to wszystko ostygnie, to jeszcze sobie przyspawam tutaj ten orbitrol, żeby on się tutaj nie kręcił. Miałem to wszystko zdejmować jeszcze, demontować i spawać to jeszcze tam od środka, ale powiem wam szczerze, że chyba nie ma takiej potrzeby nawet na obecną chwilę. Głównie mi chodziło o to mocowanie tego orbitrola, ale tak myślę, że jak tutaj wspawam Po jednym i po drugiej stronie drugi punkt zrobimy, to naprawdę to będzie wystarczająco. No tutaj żadne siły jakieś tam na niego nie działają. To ma być po prostu tylko, żeby przeciwstawić się sile, którą tutaj wywieramy na kierownicę. Także widzicie, nawet teraz nie jest przykręcony, a on stoi w miejscu, także nie będę tego demontował póki co. Zobaczymy, czy to w ogóle działa. I tyle. Dobra, także co, jedziemy dalej. Biorę się za wspawanie, jakoś tutaj zamontowanie tego całego rozdzielacza. No. Aha, i jeszcze będziemy sobie musieli tutaj wspawać gdzieś to gniazdo na ten gaz ręczny. Nie wiem, w którym ono miejscu tutaj było. Jak to idzie, jak to idzie tutaj. Czekaj, to było tak, dobra. Tak jakoś mniej więcej. No dobra, moi drodzy, sprawa wygląda następująco. Byłem zakuć sobie te węże idące do orbitrola. Z tym, że tak, musiałem jeszcze modyfikację poczynić, bo tutaj zakucie 90 stopni jest za ciasne i się to nie mieści, także musiałem jeszcze 90 stopni wygiąć jeszcze bardziej i tak od bidy to tam weszło. Pierwsze próby były oczywiście nieudane. Pomyliłem, miałem pomylone zasilanie z powrotem. Teraz sobie to sprawdziłem i powinno być w porządku. Tutaj sobie zrobiłem takie przejścióweczki 90 stopni z przyłącza 30-kowego. Tu jest gwint 20 razy 1,5, taki trochę nietypowy. Także nie miałem nic takiego przyzwoitego, to po prostu spawałem końcówkę calową i tą z tego węża, który tutaj łączył ten obieg. No i jak na próbę to będzie. Na próbę sobie też wkręciłem tutaj te dwa węże, takie sporo za długie, ale zobaczymy, jak to będzie działało, to sobie coś pokombinujemy lepszego. Jeszcze miałem ochotę siłownik podłączyć, ale z tych węży, które mi Robert dał, jest tylko jak gdyby, no nie ma dwóch nakrętek, tu jest nakrętka i nypel. Także lipa. Co tam jeszcze? I tyle by było. Także co, odpalamy teraz ciągnik i zobaczymy, jak to teraz będzie tutaj się zachowywało. No dobra. Traktorek pracuje. No i zobaczymy teraz. Podnośnik działa. No i dobra.
A tutaj nie działa. No dobra, moi drodzy, dzwoniłem do Roberta. I tak, kazał mi to rozebrać tutaj i to rozruszać. I faktycznie to było całkiem stało sztywno dęba. I być może dlatego w ogóle to nie chciało współpracować. Przy okazji zobaczcie, jaka to jest prosta zasada działania. Niejako orbitrol robi jak za pompę po prostu hydrauliczną i otwiera nam kanały lewy albo prawy. Także nie ma w tej wielkiej filozofii. No i może i dobrze, przynajmniej będzie w porządku. Dobra, skręcam to z powrotem i zobaczymy teraz, czy się to nam odpowietrzy. No dobra, siłowniczek wspawany tak na razie tymczasowo, także mi tutaj nie krytykujcie jeszcze. Zakres jest no w pełni, nawet ten siłownik jest za długi jak na potrzeby 30. Także spokojnie, spokojnie tutaj da radę to obsłużyć. Nie wiem, czy jeszcze nie będę musiał mocowania odsunąć troszeczkę na zewnątrz, bo on w tej pozycji tak mi się tutaj nie podoba ta osiowość. Chyba może być na styk, ale jakby tak jeszcze 2 cm był, wiecie, przesunięty, nie wiem, czy to widać, w stronę zewnętrznej ciągnika, to na pewno by mu to nie zaszkodziło, ale to już taka, wiecie, jest kosmetyka. Na wykrzyż też raczej na pewno, nie, na pewno tutaj nie będzie żadnej kolizji przy wykrzyżu osi, także tak to na razie wygląda. No i dobra, moi drodzy, byłem dzisiaj rano zakuć sobie te węże w sklepie. Zakułem, uruchomiłem i powiem wam, że odpaliła maszyna od strzała, bez żadnych kombinacji, bez niczego. Czyli jednak trzeba to wszystko, ten cały układ odpowietrzać z wężami, kompletny i będzie wszystko ok, bo nic nie musiałem tutaj odpowietrzać, odkręcać, tylko po prostu wystarczyło dołożyć węże do siłownika i odpaliło to praktycznie od strzała. Węże sobie tak tutaj puściłem tą dziurą i je tutaj tak wywinąłem, żeby tutaj się nie wcinały pod tą oś i powinno być w porządku. One tutaj jeszcze mają sporo zapasu, także powinno być ok. Nawet je później może tak troszeczkę, o, w ten sposób skrzywimy ten siłownik, żeby był tak pod kątem i będzie w porządku. Dobra, odpalę wam tą maszynerię i sobie zobaczycie, jak to chodzi. No dobra, traktorek chodzi.
No i zobaczcie. Kręcimy sobie kółeczkiem elegancko. W jedną, jak i w drugą stronę. Pracuje bez problemu. Na razie jest ciągnik podniesiony przód, bo nie jest tam ten wspornik przyspawany, ale spoko. Wszystko fajnie pracuje, podnośnik chodzi. A więc tak, założyłem sobie drążek poprzeczny. Tak go troszeczkę uformowałem pod moje potrzeby. Z tym, że chyba jeszcze będzie do poprawy. Muszę chyba skrócić tę odległość, żeby była równa z tamtą, bo w tą stronę dochodzi do ogranicznika. Jedno, jak i drugie fajnie koło. Natomiast w drugą stronę nie chce mi to dochodzić. Tutaj, znaczy się ta strona nie chce dochodzić do ogranicznika. Także trzeba to będzie jeszcze podregulować. Jak widzicie, koła wleciały. Trochę z rozpędu sobie dałem na szeroko, żeby było dobrze do malowania. Ale tak później się zastanowiłem, że nie wiem, czy ja tutaj wyjadę w ogóle. No nic, zobaczymy. Generalnie wyjeżdżam stąd, wiosna się zrobiła, także nie ma co się tutaj już kisić. A poza tym teraz wiecie, odpalenie ciągnika na 5 minut i 2 godziny wietrzenia tutaj, także to jest nie robota. Wyjedziemy sobie, zaparkujemy sobie może w starym, poczciwym warsztacie otwartym i tam sobie dokończymy już pracę. Zresztą nie zostało tutaj już dużo. A teraz można pracować. Tu się ten olej leje z tego. Zobaczcie, on się nawet z zakucia leje, a nie z łączki. Takie ciśnienie ma. 30, widzieliście? 5 barów. Ogólnie tak, co wam powiem, no jest tutaj, muszę to doregulować jeszcze, bo to koło się za mało skręca na pewno. Także chyba będziemy musieli skrócić tą odległość tutaj tego drążka. A, tutaj coś ociera. Trzeba doregulować jeszcze. Dobra. Także co, robię porządek z tym, bo tu już się praktycznie doleje i działamy. Aha, wczoraj sobie wkręciłem też manometr, żeby sprawdzić to ciśnienie, jakie tutaj jest, ta 30 robi. Powiem wam, że szału nie ma. No na pełnych obrotach, na takich już maksie, no to 90 barów ta pompa robi.
No dobra, moi drodzy, kończymy ten filmik. Dzisiaj trochę popadało, także ja się biorę za dokończenie tej 30. Jeszcze pozostało pozakładać, troszeczkę ją bardziej skompletować, umyć tak dokładnie i może jutro byśmy ją polakierowali. Ale to już chyba w kolejnym filmie zobaczycie. Ogólnie co? Wspomaganie. Film ze wspomaganiem chyba sobie na tym ujęciu zakończymy. No i co? No tak to wyszło, moi drodzy. Jeszcze troszeczkę jest do poprawy ten drążek. Znaczy do poprawy. No zobaczymy. Trzeba teraz jeździć, obserwować. Zobaczymy, jak się to będzie zachowywało. Myślę, że z tym nie będzie żadnych problemów. A jeśli będą, no to trzeba będzie kupić oryginalny ten wąs od C360 i połączyć to jakimś oryginalnym drążkiem. I sprawa by była załatwiona. Co tam jeszcze? Co do kosztów? No wyszło mniej więcej, tak jak sobie liczyłem, połowa takiego najtańszego budżetowego wspomagania, takiego typowego zestawu. Nie wiem, ile one są tam warte, czy po prostu to tylko tak montujemy i wszystko pasuje, czy tam też trzeba coś przerabiać. Ale jak patrzyłem, no to jakieś 2,5 tysiąca takie wspomagania. Najtańsze wychodziły do 30. No to tutaj mamy połowę tej kwoty mniej więcej, lwią część, czy lwią. No Robert sobie życzy 500 zł za ten zestawik, czyli mamy ten orbitrol, ten rozdzielacz i siłownik. Nie wiem, czy pompę dorzuca, czy nie, to już tam musielibyście z nim uzgodnić. No i w zasadzie druga część tej kwoty, no to pochłonęły węże, bo też dosyć dużo wyszło. No fakt, że robiłem na takich lepszych tych wężach, w zasadzie 275 barów, to 30 połowy tego ciśnienia nie uzyska. Ale już mówię, zakujemy lepszymi i będzie spokój na wiele lat z tym tematem. Co jeszcze? Ogólnie od razu wam powiem, nie jest to wspomaganie dla osób, które nie mają spawarki i boją się iskier od szlifierki. To sobie wybijcie z głowy, że tam wiecie, poprosicie sąsiada czy coś. Nie, to jest dla ludzi po prostu, którzy potrafią tam coś tam podrzeźbić, nie? Wiecie, o co chodzi. Także tak to by wyglądało.
No i tyle. No można to zrobić na wiele sposobów. No wymaga to na pewno jakiejś tam inwencji twórczej, żeby to jakoś tam sobie podopasowywać. No najprościej by było, bo Robert przysyła ten orbitrol z całą kolumną kierowniczą, znaczy z kolumną. No, powiedzmy taką końcówką, nie? Czyli ten orbitrol, no widzieliście na pewno tam na początku filmu, jest zaraz tutaj za kierownicą. Najprościej by było to po prostu przyspawać od razu gdzieś tutaj do kokpitu i wtedy byśmy mieli naprawdę no, dużo mniej roboty. No sporo, lwią część czasu mi tutaj zajęło właśnie dostosowywanie tego orbitrola do tej oryginalnej kolumny, ale tak chciałem. Nie chciałem, żeby tutaj była jakoś za bardzo ingerencja w wygląd tego ciągnika, taka rażąca w oczy, nie? I także ja sobie to tak zrobiłem. Natomiast te rozdzielacze, ten siłownik, no to już tam nie jest to jakieś tam, wiecie, skomplikowane, nie? No ten wąs, no też by można było, o, ten wąs też był kosztowny, bo on chyba, nie wiem, 300 coś złotych kosztował sam ten wąs podwójny. No powiem szczerze, czy on potrzebny, czy nie. Ten ciągnik i tak się nie porusza po drogach publicznych, dlatego no nie wiem, gdybym pewnie nie nagrywał filmów, to bym tutaj pewnie dał coś tam uspawał. No i siemanko, składam wam ten filmik dzisiaj ze wspomagania tej 30 i powiem wam, że jeszcze wam muszę kilka kwestii wyjaśnić, bo tego nie było na materiale. Znaczy było na materiale, tylko akurat tych ujęć nie wstawiałem, bo było go po prostu za dużo, a zauważyłem, że tych długich filmów, no to i tak tam nikt prawie nie ogląda w całości. To mówię, dobra, zrobimy takie krótsze trochę. I tak, czego wam nie wyjaśniłem? Sposobu zasilania tego wspomagania. Pewnie bardziej zorientowani w budowie się zorientowali, jak to zrobiłem. Po prostu ukradłem zasilanie oleju z pompy od podnośnika tego ciągnika. Także tymi dwoma wężami jest po prostu kradziony jest olej na potrzeby pracy wspomagania. Jest to rozwiązanie o tyle dobre, że po prostu nie musimy kombinować z tą pompą dodatkową, nic nam tutaj nie szpeci widoku z przodu, a działa, tak jak widzieliście na testach. Tylko co, nie działa nam wspomaganie w tym momencie, jak wciśniemy drugi stopień sprzęgła, czyli tak jakbyśmy rozłączali WOM.
I nie działa nam jeszcze wtedy, jak pracujemy, po prostu podnosimy akurat narzędzie do góry albo korzystamy z hydrauliki zewnętrznej. No to w tych dwóch sytuacjach nam to nie będzie działało. Czy to będzie jakiś tam problem? No zobaczymy w trakcie użytkowania. No zawsze można tylko po prostu podmieniając te dwa węże i montując jakąś pompę tutaj z przodu, czy na rozrząd, czy na pasek, możemy po prostu zrezygnować z tego rozwiązania, z tej pompy na rzecz po prostu osobnej tylko pompy do wspomagania i byśmy już mieli sprawę rozwiązaną. Nie wiem, jak się sprawa ma w sytuacji, jak mamy te orbitrole nowego typu bez tego rozdzielacza zewnętrznego, ale podejrzewam, że też by tak można by było zrobić. Niemniej jednak tu jest to wszystko fajnie wyciągnięte osobno, także nie ma z tym problemu. Co tam jeszcze? Aha, ogólnie co do wydajności jakby no co do lekkości kręcenia tego wspomagania. No jak widzieliście na filmach testowych, na wolnych obrotach nie ma szału, bo no co wam powiem, no nie chodzi to tak leciutko, nie? Na wolnych obrotach. Ale na średnich obrotach już jest w porządku, zadowalający ten efekt. Można nawet w miejscu spokojnie jednym paluszkiem sobie tam kręcić. Z tym, że co? Nie wiem, czy ta pompa, nie wiem, w jakim stanie jest w ogóle ta moja pompa, bo jak tam widzieliście, miałem wkręcony manometr i sprawdzałem jej ciśnienie. No to ciśnienie tak wyszło troszeczkę słabawo, bo na maksymalnych obrotach wypluła 90 barów na zimnym oleju. Także możliwe, że po prostu ta pompa jest zużyta już na tyle, że nie pompuje tego oleju na tyle na potrzeby tego wspomagania. No, także zobaczymy. No może kiedyś się pokuszę wymienić tą pompę i jak z tym będzie jakiś tam większy problem. Na razie sobie po prostu zobaczymy, jak to chodzi na tej pompie. A poza tym widziałem, że są na rynku dostępne pompy o dwukrotnie większej wydajności, też dedykowane do 30. Także myślę, że już naprawdę na tej dużej pompie to spokojnie na wolnych obrotach powinno nam się to fajnie leciutko kręcić. No i tyle, moi drodzy. Także co, jak widzicie, 30 już troszeczkę została pomalowana. Szukam jeszcze opon.
Bo chcę sobie po prostu założyć tutaj opony. A dobra, nie będę wam za bardzo tutaj zdradzał tajemnic. No trawnikowe sobie chcę założyć opony, żeby po prostu nie niszczyć trawnika. I takowych właśnie teraz szukam. Blachareczka też idzie delikatnie do remontu. Te błotniczki są nowe. Znaczy nowe, to jest zapasy magazynowe. Te poszycia zostają stare, to jedno poszycie sobie wymieniam i maska idzie nowa. Także w wolnej chwili sobie tutaj działam. Ale to z tego będzie chyba osobny filmik. Także może niebawem coś tam, jak coś więcej podziałam, to się tutaj może coś jeszcze ukaże na kanale. Dobra, kończymy na dzisiaj. Do następnego, trzymajcie się, cześć.